Witam serdecznie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj chcę wam, widzę, zaprezentować, jak używać rózgi i rózgi wiedźmy i jakie można fajne robić komba za pomocą na przykład właśnie tej rózgi wiedźmy, za pomocą rózgi, pokebola, kody i innych eventowek, bo można je fajnie łączyć i robić naprawdę ciekawe połączenia. Tak na przykład widzicie, że leci taki typ, odpalacie sobie po prostu pokebola, dajecie typowi rózgę i on leci w dół, nie wie, co się dzieje, a więc sobie od razu takiego gracza zabijacie. Tutaj jeszcze mój jest klanowiec, którego będzie pewnie webował, więc oczywiście już sobie zabijamy takiego gagatka. On nie wie, co się dzieje. Patrzcie, mu lecą totemy, on jest w szoku, my jeszcze mamy naładowaną kozę, no ale typ niestety nam odleciał. Ale już wiecie, widzę, co będziemy dzisiaj robili, więc to jest najważniejsze. Zaraz tutaj podlecimy, bo widzę, że jest naprawdę bardzo dużo ludzi ciekawych na mapie. Trzeba sobie ich trochę powybijać, więc my od razu lecimy się zresetować. Dobra, widzę, ja sobie poleciałem tutaj pod kwarc, nawet nie musimy dać rózgi wiedźmy ani rózgi, tylko chyba od razu damy typowi kozę. Ta, nie myliłem się, zrobimy po prostu tak, tak. Naszykuję sobie wszystkie potrzebne tutaj eventówki już na pasek. Będziemy sobie zabijali tutaj takiego typeczka. O, już tutaj sam domek się kręci, tutaj ktoś z klanu mi pomaga, bo mój klan jest po prostu wszędzie. Zabijamy sobie takiego typa, niestety nic za bardzo ciekawego z nią nie mamy, więc po prostu zabijamy sobie tych Steve'ków. W ogóle ty mnie bije przez jakiegoś weba. Pierdek 4, zaraz będziemy musieli użyć rózgę wiedźmy, bo pewnie typ będzie chciał nam odlecieć. Ale dobra, bijemy się na razie, on tutaj walczy, coś próbuje. Daję mu po prostu klątwę górnika, no bo mnie już denerwuje ten typ, po prostu cały czas nas będzie bił i bił, więc po prostu szybko go sobie zabijamy. On będzie raczej w szoku, jak mu zaraz damy tą rózgę wiedźmy, nie będzie mógł odlecieć, dałem mu od razu rózgę i patrzcie, widzę, nic typ nie może zrobić, dałem mu rózgę, rózgę wiedźmy, nic nie mógł zrobić, ani odlecieć, ani się poruszać w łebie. Zabijamy tak kolejnego typa, Eleczka, Essa. Mam jakiegoś typeczka, widzę, to jest jakaś 20, tam 19, chłop ma naprawdę bardzo dobre itemy. Mamy naszykowaną już rózgę wiedźmy, rózgę, wszystkie potrzebne tutaj itemasy, tylko typy mi po prostu przeszkadzają, bije mi go jakiś Steve, ale oczywiście go sobie zabijamy. Dałem kolejną rózgę, no bo ten typek chce nam po prostu odlecieć. Dałem mu lasso, które mi siadło, więc jest elegancko, widzowie, tylko teraz to zbudować, teraz to zbudować, teraz go tylko trzeba zabić. Naprawdę byłoby super, jakby się udało go zabić, ale tutaj jest zbyt dużo ludzi po prostu, zbyt dużo. Zabiję go, mamy z niego, widzę, mieczyk 19, 1 część 18, więc naprawdę bardzo fajny drop. Dobra, widzowie, jest tutaj jakaś 19, lata sobie spokojnie, ale łapiemy go sobie w locie. Tutaj Pokeball idzie w ruch, dajemy mu rózgę, jesteśmy na środku mapy przy jakichś emeraldach. On raczej nie będzie wiedział, co się dzieje, ale zauważyłem, że już chyba ma elytra swapera i tutaj może być ciężko tylko z tym. Daję mu kozę, tutaj każdy buduje domek, więc jest super, jest kozak, jest kozak, tylko on jest, dobra, jest w mojej kratce, wszystko już widzę, śmiga. Naszykujemy sobie lodową rózgę, on się powinien wywalić, zabijamy go sobie, kolejny mieczyk 19 do kolekcji i tak można, widzę, trapać ciągle. To jest naprawdę najlepsza taktyka i radzę po prostu jej używać, bo jest naprawdę wszechmocna. Kolejnego gracza sobie zabijamy, oni się sami pchają do tych kratek, więc naprawdę jest bardzo łatwo sobie tak zabijać. Tutaj typ już oddaje i jak Ktoś wam ucieka z kratki, dajecie klątwę górnika i na pewno wam się nie rozkopie, tylko już tutaj akurat jest rozkopane, ale teraz to już chłop raczej sobie padnie, bo nie będzie miał co zrobić. Damy mu jeszcze wchłaniać serc, on już jest w totalnym szoczku, on sobie już deda, padł mu totem, padł na dwa hity, itemy 14, nic praktycznie z nią nie mamy, ale zabijamy jego kolegę, zawsze kilek to kilek, zabijamy go sobie. Dzisiaj w ogóle ile killi my robimy, ja sam w to nie wierzę, ile my typów zabiliśmy, może dlatego, że skończyła się właśnie ta strefa eventowa i bardzo dużo ludzi wyleciało na mapę. Tutaj tak, przy takiej, tutaj z cementem i widzę, tu mam typa z pokebolem, więc jest naprawdę grubo. Idziemy sobie tak, zrobimy sobie tak, daję mu od razu wchłaniacz, daję szybko mu rózgę, bo on już się bije strasznie, on strasznie chce nam uciec, daję mu rózgę na koksa, on sobie próbuje odlecieć, ale my jesteśmy inteligentniejsi i sobie go po prostu zabijamy, tylko ludzie mu rzucają totemy, nie da się nic zrobić, ja go próbuję zabić, no ale zobaczcie, ile tu jest ludzi, ciężko coś zrobić, udało mi się go zabić, no i z typa nie mamy nic, ja jeszcze dostałem hity po plecach, ktoś mnie tak zaczął nawalać, że prawie padłem, bo nie patrzyłem nawet na serduszka, na szczęście odpaliłem kolce, mamy z typa knoka i buty, zawsze coś. Bezelek. Mam, widzę, złapałem z bezelek jakiegoś typa z itemami 17. To jest potencjalna lodowa rózga, tak przynajmniej mi się wydaje, bo zazwyczaj ludzie, którzy mają full perki, takie pełne sety, zazwyczaj mają eventówki, więc ja muszę go zabić. Chłop jeszcze tak wybiegał, no strasznie się stresował, od razu Elkę zakładał, więc trzeba go zabić. On może coś mieć, on może mieć naprawdę eventówki, trzeba go zwalić, trzeba go, widzę, rozwalić, tylko tu jest za dużo ludzi. Odpaliłem rózgę wiedźmę, zaraz też mu dam lasso, ale nie, tu jest za dużo typa, za dużo i po prostu niestety nam odleciał. Ja widzę, patrzcie, jest tutaj jakiś gościu na bezelek, full 19, go trzeba odstrzelić, go trzeba odstrzelić. Jak chłop ma full itemy 19, to naprawdę może być spoczko kilek. Już on odbiega do wyjścia, dajmy mu teraz masywne hity, tutaj ludzie go knokają, nie no, typ nie umie nawet hitnąć typa z naszego klanu, on jest do loty, albo zaraz dostanie oszusta, ale dobra, na razie się skupmy na tym graczu, bo go trzeba zabić. Mamy jeszcze rózgę, nie mamy na moje nieszczęście tej rózgi wiedźmy, to jest tym wszystkim najgorsze. Na szczęście dałem mu tą rózgę, on tutaj się próbuje wtopić w tłum ludzi, to jest słabe, to jest słabe, ja to nie lubię, jak jest tyle typa na bezelek, nie da się nikogo zabić, to jest naprawdę złe. Dobra, widzę, on tutaj próbuje odlecieć, mój kolega z dał rózgę wiedźmę, no ale sami zobaczcie, gościu odleciał, a więc my też odlatujemy. No i widzę, ja zakończam ten odcinek, bo już wiecie, na czym polega ta taktyka i korzystajcie z niej, póki po prostu ja to robię, póki ludzie się na to nabierają, bo to jest naprawdę OP i ludzie dalej o tym nie wiedzą, że w locie też mogą po prostu zginąć, więc to jest mega mocne, a więc my, widzowie, idziemy już na spawna, raczej dzisiaj się już nie pobijemy, bo idę się po prostu położyć, jestem przeziębiony, więc co, widzowie, elo, hej, siema, cześć, elo!